Bracia, drogę z wieczora, no nie wstąpimy do tego dwora i będziemy głosić wszędzie o tak wesołej kolędzie. Hej, kolęda, kolęda. I będziemy głosić wszędzie o tak wesołej kolędzie. Hej, kolęda, kolęda. Jak mości bracia o nas nie dbają, bo nas na mrozie długo trzymają. Nie trzymajcie nas na rzeczy, bo już jeden ledwo skrzeczy. Hej, kolęda, kolęda. Nie trzymajcie nas na rzeczy, bo już jeden ledwo skrzeczy. Hej, kolęda, kolęda. Może kolędę dziś dostaniemy. Jak nam nie dadzą, to odejdziemy. I będziemy rozgłaszali, że te skopce nic nie dali. Hej, kolęda, kolęda. I będziemy rozgłaszali, że te skopce nic nie dali. Hej, kolęda, kolęda.
Gospoś! Gospoś! To my, kolędnikowie z dalekiego kraju, tam gdzie wróble w butach chodzą, kiełbasami płoty grodzą. Wpuścicie nos!
Witam waszmość państwa. Dziś w Betlejem dzieciątko się narodziło. Okazują się w nim cudy, że ma być panem nad wszystkie ludy. Wszystkie stany się nim cieszą, ze wszech stron do niego spieszą. A kto on i jak się nazywa, nikt nie wie, choć tu przebywa. Przyjmiecie państwo kolędników?
Oto ja! Jestem król Herod II, a wy wszyscy moje sługi. Miecza mego brzeszczotem podbiłem cudze ziemię. Krwią, żelazem i złotem uciskam ludzkie plemię. Mój ukaz światem włada i rządzę berłem krwawym. Zwyciężonemu biada, bo siła jest przed prawem.
Marszałku!
Na twój rozkaz, panie?
Mów, jakie wieści są w mojej krainie.
Królu mój panie, pozwól, abym ci złożył hołd poddańczy i zawiadomił, co się dzieje w twojej krainie. Spis ludności postępuje powoli i zakończyć się nie może, bo ciężka to praca. Ogromne tłumy ludności nagromadziły się w mieście i okolicy, schronienia nie mają, po domach mieszkają po jaskiniach. W tym mieście wesoło i gwarno na każdej ulicy, jak nigdy dotąd nie było w twojej stolicy. Żydzi czekają na Mesjasza swego, który ma ich uwolnić od jarzma rzymskiego. A to Betlejem to miasto Judy, zburzone wielce widziało cudy. Światłość niebiańska na nim świeciła i jakaś pieśń z nieba wszystkich wzbudziła. A głos powszechny aż tutaj dochodzi, że dziś w nocy Mesjasz się narodził.
Ach, co ja słyszę? Żeby mój poddany miał panem być ponad pany? Poniżyć moją koronę? Niech w tej chwili ogniem spłonę. Sam już odchodzę od rozumu mego. Wezwać mi tu Żyda rabina starego.
Najjaśniejszy panie, na twoje rozkazanie wszystko się stanie. Żydzie rabinie, król Herod się wzywa.
Ty? Na co, po co? Jak go wyziwa, nie go wyziwa. Jestem salci nie wyjską, jestem grobli nie wyjską, salci nie wyściskał, a już ci polecę.
Królu Herodzie, Żyd rabin nie chce się wstawić.
Marszałku, wezwać mi tu Żyda rabina po raz drugi, bo jak nie, to będzie rozciągnięty jak i długi.
Na twoje rozkazanie wszystko się stanie. Żydzie rabinie, król Herod się wzywa po raz drugi, a jak się nie wstawisz, to będziesz rozciągnięty jaki długi.
Ny? Jaki długi, jaki długi, skoro jaki jest długi? Jestem sakwy nie strachował, jestem dziecek nie zachował, a już ci polecę.
Królu Herodzie, Żyd rabin nadal nie chce się wstawić.
Marszałku, wezwać mi tu Żyda rabina po raz trzeci, bo jak się nie wstawi, to mu łeb z karku zleci.
Najjaśniejszy panie, na twoje rozkazanie wszystko się stanie. Żydzie rabinie, król Herod wzywa cię po raz trzeci, a jak się nie wstawisz, to ci łeb z karku zleci.
Ny? Na to zleci, po to zleci. Jak go wyziwa, to go wyziwa.
Idzie, idzie ta łajza powoli.
Za wysokie progi na te moje chłoślawe nogi.
O, to wszystko? To jeszcze nie moje? To będzie nie dziś, to jutro. Witam cię przebogacie, całym przodkiem i całym zotkiem przecie. O, przypasowały jak diabli.
Śmierdzący Żydzie. Żydzie rabinie, powiedz mi, gdzie się narodził Bóg.
Nie? A, Bóg, to on się narodził na roli. Tam na niego orali, bronowali. Przyszły dzieci z nickiem, z pyckiem. Jedli Bóg i zrobili.
Aleś głupi Żydzie.
I on nie taki głupi. Król niech się nie denerwuje. Ja coś sobie przypomniał. Królowi coś tylko zaśpiewam i król będzie teraz ładniejszy. Za stodołą, za kuźnią, Panie Boże, od późną spotkały się dwie pupy i skończyły się do kupy.
Ty pieroński Żydzie, jak ja cię każę wymucić pałaszem, to ty będziesz śpiewał jak słowik. Żydzie rabinie, ja cię nie pytam, gdzie się narodził Bóg, tylko Bóg.
A Bóg, to on się narodził w lesie między świerkami. Przyszli chłopy z piłami, z sikierami, ścieli. Bóg zrobili z niego desecki, pierdołecki, a do tych desecek malutkie kolebecki, a do tych kolebecek malutkie dziecko.
Marszałku, bij Żyda w garb, niech prawdę mówi.
Żydzie, Żydzie, ja cię nauczę.
Aj,
Ja cię w prawo, ja cię w lewo.
po co go bić, po co go osiadać?
Tym pałaszem wymócę.
Jak stary lejba musi z wojskiem maszerować.
Żydzie rabinie, ja ci się nie pytam, gdzie się narodził Bóg czy Bóg, tylko Bóg Mesjasz, dziecina mała.
A, to trzeba było tak od razu powiedzieć, ja by ci go wszystko powiedzieć, tylko w swojej bubli posiedzieć. O, tu ciemno. 20 kilo grusek bergamutek, 10 litrów wody, pół funta drożdży. To jest nalewka mojej salci na dobre spanie i chrapanie. I anioł na grzędzie, jojek nie będzie, to tu też nie będzie. Tam dziecka to tak przewracają. O! Anioł zwiastował, panny dzieci rachował. To nie. O, jest, jest, jest. Bóg. Mała dziecina narodził się, on się narodził w Betlejem. Tam, gdzie jadłem kluski z olejem, tam, gdzie wół i muł śpiewałem mu Gloria.
Idź precz, ty garbaty Żydzie.
No nie garbaty, ja tylko lekko przyrywaty, ja tu idę stracić, ja tu muszę zarobić.
Moi mili żołnierze, bierzcie broń i pancerze, do Betlejem biegajcie. Wszystkie dziadki wycinajcie, nawet nad moim synem respektu nie miejcie.
Najjaśniejszy panie, miejże przecież na względzie, co lud na to powie.
Mych żołnierzy jest więcej, nawet kilka tysięcy. A gdyby się z tego nawet wojna zrodziła, niech popłyną krwi strugi, jak świat szeroki i długi, byle się moja wielkość ocaliła.
Najjaśniejszy panie, na twoje rozkazanie wszystko się stanie.
Ach, biada, biada mnie Herodowi, wielce utrapionemu królowi, żem ja takiemu czasowi złemu ulegał kłopotowi. Jużeśmy wojnę wydali, już się świat dookoła pali. Mniejsza o to, co się stało, byle na co się przydało.
Królu Herodzie, u nas zła nowina. 100 tysięcy dziatek na placu złożyli i twego dziedzica ze świata zgładzili. Tyran jesteś, wypowiadamy ci służbę.
Wypowiadamy ci służbę. Dobrze, że zginął, jeśli jego postać mogła przedwcześnie na mój tron się dostać.
Królu Herodzie!
Kimże jesteś, przeraźliwa Maro?
Królu Herodzie, za twe niegodne słowa będzie na placu ścięta twoja głowa. Potom w te miejsce przybyła, aby cię na dno piekieł pogrążyła.
O pani, trzymaj się w swej złości. Dam ci złota, purpury, okryj nagie kości. Dam ci wysokie urzędy, kosztowne mandaty. Wszystkim twoim rozkazom poddam moje katy. Weź sobie moją żonę, milion ludu mego, ale szczerz się zabijać króla potężnego.
Ja w purpurach nie chodziłam i chodzić nie będę. Takim królom ścinałam głowę i ścinała będę.
O pani, daruj życia mego choć rok,
Nie!
chociaż miesiąc, a może choć godzinę.
Nie! Nie!
Krew rozlewałeś, cały świat kłócisz, z prochu powstałeś, w proch się obrócisz. Wychodź, czarcie, bierz co swego, on narobił już dość złego.
Królu Herodzie! Za złe i godne zbytki pójdź do piekła, boś ty brzydki. Dręczyłeś, męczyłeś niewiniątka swoje. Teraz w piekle będę dręczył, męczył duszę twoją.
Jakże ja się tym cieszę, tym cieszę, tym cieszę, że go jeszcze powieszę, powieszę go.
Jakże ty go powiesisz, powiesisz za szyję, jak już on bez głowy nie żyje, nie.
Z radosnym wyskokiem, zaocznym wyrokiem powieszę go. Znak to będzie dla świata, że zbrodni odpłata i chybia mnie.
Tron do wzięcia, władza do wzięcia, teraz będzie Żyd królował, Żyd królował, bo Heroda diabeł. Kurwa, o ty diabeł rogaty.
A dejże tu Boże wszelakie zboże, miedziane ździebła i złote kłosy. A będą tu zęcarze, sami młodzieńcarze. A będą tu zęcarki, same panieneczki. A będzie tu snopia, jako deszczu kropia. A będzie tu kopecek, jak na niebie gwiazdecek. A pójdą tu fury, jak na niebie chmury. Gospodarzu, wyjdź w pole, co zobaczysz? Wszystko twoje. A będziesz chodził między kopeckami, jako miesiącek między gwiazdeckami. Tobie, Jezu, na wysokiej górze i nam ludziom chwała na jedwabnym sznurze.
A mości, mości gospodarz, ładną ty żonkę masz i nosę na nią spoglądasz. Zdrowia, szczęścia żądasz i nosę na nią spoglądasz. Zdrowia, szczęścia żądasz, a mości, mości gospodarz, ładne ty córki masz i nosę na nie spoglądasz. Zdrowia, szczęścia żądasz i nosę na nie spoglądasz. Zdrowia, szczęścia żądasz, a mości, mości gospodarz, ładnych ty synów masz i nosę na nich spoglądasz. Zdrowia, szczęścia żądasz Ino se na nich spoglądŏsz, zdrowia, szczęścia żądŏsz, a mości, mości gospodŏrz, ładny majątek mŏsz, ino na niego spoglądŏsz. Zdrowia, szczęścia żądŏsz, ino na niego spoglądŏsz. Zdrowia, szczęścia żądŏsz. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królować. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królować. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królować. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królować. Wiwat, wiwat, już idziemy, za kolędę dziękujemy. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królować. Przez narodzenie Jezusa będzie w niebie wasza dusza królować.
Figlować.